Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie z domu. Hashtag zostań w domu. Kochani, no mamy trudną sytuację w kraju i w ogóle na świecie, ale jednak nie możemy tracić poczucia humoru, więc z chłopakami z pełną gębą postanowiliśmy nakręcić program dla Was specjalnie, pewną zabawę. Jest tam zawarty pewien antyinstruktaż, jak na pewno nie należy postępować z koronawirusem. Zapraszam do wspólnej zabawy, a potem się jeszcze spotkamy.
Żeby nie uronić kropelki.
Siemaneczko!
Witajcie w kolejnym odcinku Pełną Gębą.
Dzisiaj u nas na kanale kolejny gość, a dokładniej
Witamy w naszym odcinku, czyli pan Kurski.
pan Waldemar Obłoza.
Strzałeczka, sąsiady.
Strzałeczko, sąsiedzie.
No wiecie, jak trzeba się teraz witać, nie?
Strzałeczka.
Ewentualnie można nóżkami.
Dokładnie tak.
O, tak. Strzałeczka, chłopaki i dziewczyny.
Także co, przechodzimy do pierwszego pytania.
Nagrywamy to w Warszawie, więc myślę, że dość tematycznie. Czy osobiście pan również jest kibicem Legii Warszawa?
Ja jestem kibicem w ogóle dobrej piłki. Bywam w różnych miastach, grywam w różnych miastach, mieszkałem w różnych miastach, więc po prostu nie mogę zadecydować, że lubię tylko tych i koniec.
Mhm.
Oczywiście mam jakiś tam sentyment do Legii Warszawa, szczególny, bo wychowałem się w tym mieście i tak dalej, no ale bardzo lubię dobrą piłkę, dobry sport, uczciwy, fajny, na wysokim poziomie. Kiedyś, dawno temu kibicowałem bardzo Widzewowi Łódź, kiedy startowali w pucharach i byli bardzo wysoko za Zbigniewa Bońka. Bo jak nie lubić Bońka, a siłą rzeczy trzeba go utożsamić z Widzewem ówczesnym. No więc wiecie, no po prostu te sympatie gdzieś tam się, one są labilne, ale też no mam szczególny sentyment do Legii, wiadomo.
Ja myślę, że pan Roman Kurski nie zgodziłby się z panem i myślę, że bardzo by pan się mu naraził.
No, że sąsiady w mordę jeża byłaby wymierzona kara od razu. Jak to nie Legia, jak nie Legia? W mordę jeża, jak Legia jest najlepsza.
A tak w sumie to ile pan garował na tych wronkach?
Sąsiad, nie wiesz ile? Gdybym piątki nie odpękał, to bym w ogóle nie miał tutaj żadnego majora. Piątka na gryb serce, nie ma, zmiłuj się, była jazda, jest jazda, coś nie tego, to pozamiatane i no.
Kurski, ja mam takie pytanko, bo ostatnio miałem taki problem z moim kolegą, tam no fikał mocno do mnie. Przed klatkę bałem się wyjść, bo generalnie zastraszał mnie. Czy dałoby radę coś zrobić w tym temacie?
Serdecznie przeprosić, a następnie wymierzyć sprawiedliwość. No. Skoro nie czai bryły, to trzeba po prostu wymierzyć sprawiedliwość.
Prawdziwą bryłą.
<laughs> W mordę jeża.
Słuchajcie, no nie straszmy narodu. Wiadomo, że sąsiad Kurski pewnie dlatego taką sympatię sobie zjednał wśród widzów, że on był tak naprawdę niegroźny. To był człowiek do rany przyłóż. On tylko chodził i straszył i tak naprawdę pielęgnował swoją, powiedzmy, jakiś tam wizerunek, jakiś emploi, ale tak naprawdę to wiemy, że muchy by nie skrzywdził, no nie? I generalnie na tym polegało piękno całej tej zabawy i granie w Miodowych Latach, że jakby utożsamiałem się z postacią, która tak naprawdę do końca nie była tym groźnym Kurskim.
No właśnie, a propos tej sceny, a propos całej tej sytuacji, że nikogo by nie skrzywdził, to przypomnijcie sobie sytuację, w której miał zabić karpia, a nie mógł tego zrobić.
Tak, właśnie, on był większym przyjacielem tych wszystkich swoich sąsiadów, którym groził, który próbował przestraszyć i tak dalej, ale gdyby trzeba było, no to tak jak właśnie ziomale na Pradze, na Brzeskiej tam krzywdy nie zrobią swojakowi. Taki on, człowiek, który ogląda, powiedzmy, nie wiem, film i tak dalej, chce dobrej puenty i na przykład jeżeli ma przed sobą człowieka na pozór groźnego, co to odsiedział swoje, no nie, i tak dalej, ale jednocześnie śpiewa piosenki pod celą, pod celą, poezję się mielą, gdzie Rawicz, gdzie Wronki, poezji tam pąki. Pod celą, pod celą, majową niedzielą, jak bzy oraz frezje, tak kwitną poezje. Ja nie lubię grać takich z gruntu, takich oczywistych, złych postaci, nie do obrony, no bo to tak...
Mhm.
No nic pozytywnego z tego nie wychodzi, prawda?
Serial, no tak, no po prostu gra w... Boże, zapomniałem w tej chwili tytuł, ale wy mi przypomnijcie, nie na wspólnej Roman, o kurde, to jest pomnikowa postać, tak?
Na wspólnej. Pomnik postawili?
Tak, jest, słuchajcie. Była taka sytuacja, że Krzysiek Wieszczek, mój kolega, jednocześnie gra pasierba mojego na wspólnej. Jak na początku ta rodzina weszła do serialu, on z mamą, z Olą Konieczną i tak dalej, to tam myśmy darli koty, no nie?
Mhm. Mhm.
Tam Roman z tym Mikołajem nie bardzo mógł się porozumieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tam nawet doszło do jakiejś takiej awantury prawie, że rękoczynów, on mnie tam złapał. No i Krzysiek mi opowiadał, że któregoś razu jeszcze pracował w Starym Teatrze w Krakowie. Szedł do teatru, no i tam jacyś robotnicy pracowali na tym, na rusztowaniu i Panie Krzysztofie, pan zaczeka. Ale Romana to nie ruszamy. Roman jest nasz. Rozumiemy się. No. Także złożyli mu też jakiś rodzaj chyba groźby. <laughs>
Postać Kurskiego, ulubiona potrawa tego człowieka i pana, w takim kontraście do tego.
No, to zacznę od siebie.
Mhm.
Moja ulubiona potrawa to warzywa na parze plus kasza jaglana
Zdrowo.
<laughs> gotowana w kurkumie lub przyprawach indyjskich.
Mhm.
Warzywa mogą być blanszowane, mogą być na parze. Powiedziałem na początku, że najbardziej na parze, no bo one zachowują taką jędrność fajną.
Najbardziej zdrowe są przede wszystkim.
To jest moje ulubione danie, a moja żona, Dorotka kochana, ona się zajmuje
Pozdrawiamy panią Dorotę.
<laughs> wykwintnymi potrawami, czyli po prostu takimi, które majstruje tam w piekarniku i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast sąsiad Kurski, ja myślę, że on do tego wolskiego kafara to by...
Rękę dał sobie uciąć.
Wolskiego kafara raczej się nie zakąsza, bo on sam w sobie jest tak przyprawiony elegancko, że on wchodzi gładziutko. O, fantastycznie. Naświetlone południowe kartofliska Wielkopolski, tak, wyprodukowały po prostu porządne pyry i naprawdę z tych pyrów jest fantastyczny wolski kafar. No to ja myślę, że on by tak nie pogardził salcesonem włoskim z musztardą.
Mhm.
Plus do tego ogóreczek konserwowy, dobrze przykonserwowany, na occie, tak, pojechany. No może zimową porą wzmocniłby to świeżutką słoninką z chlebusiem, z cebulką i ogórkiem kiszonym. Ewentualnie, jeżeli nie byłoby słoninki, może być smalczyk. Najlepiej ze skwareczkami, ale najważniejsze, żeby do tego nie zabrakło podstawy, czyli wolskiego kafara.
To tylko pozazdrościć jego żonie. <laughs> Jeżeli by była.
Była, była.
No właśnie, ona najpierw była spersonifikowana, potem nagle się okazało, że nie, że ta żona to nie jest ta żona. Tak trochę jakby scenarzyści nie mogli się zdecydować i w końcu ją ukryli gdzieś tam za ścianami i ona była taką tajemniczą jakąś osobą. Najbardziej mi się to podobało, że Ona nie była tak dokładnie określona. Być może z tego to wynika, że tej postaci, czyli tego sąsiada, w takim stopniu, w takim tak eksponowanej nie było w formacie pierwotnym.
Mhm.
Kurski doskoczył jako taka dosyć mocna postać.
Tak. Bo w The Honeymooners nie, no, <laughs> The Honeymooners nie było tego, nie? Nie było tej postaci w ogóle.
Nie, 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 nie. Nie, nie było.
No.
O, jakby tam była, tam było więcej przemocy, to już w ogóle by...
Czy...
Roman Kurski już w drugim odcinku by ją zamordował.
Może wtedy by przebili miodowe lata.
Nie, słuchajcie, to jest niesamowite, ale jak ja się znalazłem w tych miodowych latach, to było tak, że ja miałem scenkę 3-minutową do zagrania i ja po prostu troszkę z nudów, bo to wiecie, sposób grania tego to już pewnie Artur i Czarek opowiadali, to były na żywo kręcone
Mhm. Mhm. Tak.
Mhm.
historie z publicznością i tak dalej, były przygotowania długotrwałe, tam tydzień czasu.
Mhm.
No ja przez ten czas tam sobie coś tam robiłem i przygotowałem się tak, że zrobiłem sobie te tatuaże, a to było zerżnięte z mojego sąsiada z ulicy Barskiej na Ochocie, <laughs> który mieszkał na dole i wszystko było zerżnięte. Dziękuję panu. Czyli sąsiady, mordy, sąsiad w mordę jest bieda, nie dam rady, może by tak blaszkę, co? I tak dalej. To wszystko od niego było.
Super.
No i oczywiście te tatuaże, także to była postać zdjęta prawie że w całości z kogoś tam.
Mhm.
Ten Kurski ma, można by powiedzieć, archetyp w życiu, że tak powiem, naszego miasta.
To w sumie taka ciekawostka, bo nikt się tego nie spodziewał, że taka postać faktycznie gdzieś tam istnieje.
No, tego nie wiedziałem. No. No.
Tak, o, takich postaci istnieje mnóstwo, jakby się tak poprzyglądać, no nie?
A wie pan, co się z nim stało finalnie?
Nie wiem, aczkolwiek mieszkam bardzo blisko. Widziałem go kiedyś w nie najlepszej formie. Mam nadzieję, że dał radę. Bardzo mu kibicuję, tym bardziej, że no, dzięki niemu zbudowałem jedną z najbardziej pamiętanych postaci w sitcomach polskich. Przy najbliższej okazji będzie Blaszka.
A tak jeszcze wracając do tych potraw ulubionych, to jak jest z ich ilością? Jak dużo lubi pan jeść?
No ja jestem kompulsywnym żarłokiem. Odłożyłem wszystkie inne nałogi. Nie palę, nie piję. Więcej nie powiem w tej sprawie. Natomiast rzeczywiście uwielbiam jeść i wyglądam tak tylko dlatego, że bardzo dużo ćwiczę, <laughs> biegam i tak dalej. Ale rzeczywiście tak.
To mamy dużo wspólnego, naprawdę.
<laughs> Także
Znaczy, poza tymi nałogami.
Ja należę do ludzi, którzy po prostu lubią zjeść. To na pewno.
No to idealnie trafiliśmy.
To idealna osoba w idealnym miejscu, że tak powiem.
Dokładnie.
Tylko radzę nie jeść nietoperzy w Wuhan, bo to grozi.
No słyszałem, ciężko je złapać.
Ciężko je złapać, są niestrawne.
Pod celą, pod
Pod celą, subskrypcje się mielą.
Gdzie kebab,
Gdzie kebab, gdzie pączki, pełną gębą tam rządzi. A to była taka propozycja, że każdy z Was, żeby strzelił taką popisówkę i dokleił jeszcze swoją wersję takiej właśnie pioseneczki, takiej zwroteczki.
Piszcie w komentarzach koniecznie. Jaki ma pan sposób na radzenie sobie z obecną sytuacją, czyli z koronawirusem?
Na koronkę to ja mam tylko jeden sposób. Sąsiady w mordy, że mój kumpel z Wolskiej mówił, ty sąsiad nie pij więcej, ale mniej też nie. To była najważniejsza rada, jaką w życiu usłyszałem. Na koronkawirus <clears throat> mamy tylko jeden lek. Nie może być mniej niż 60%. Nie może być więcej niż 90%. Najlepiej jak to będzie taka dobra 70. Nalewamy odpowiednio z góry, żeby nie uronić kropelki. Nie wolno. O, i to jest na dobry haust. I teraz, <clears throat> żeby wzmocnić <coughs> lecznicze działanie <clears throat> kafara, bierzemy ziarenko pieprzu. Ziarenko pieprzu, o, ale to w normalnych warunkach. Kiedy grozi nam koronkawirus, bierzemy garsteczkę pieprzu. Tr, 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 tr. Czekamy niewiele. Polewamy medykamentem gardziołko. Polewamy rąsie.
Buziaczka. Nie zalewać oczu, bo będzie szczypało. Szyjkę. Elegancko wychodzimy na miasto. Nie witamy się. Metr od siebie, koleżka. Nie częstujemy się wzajemnie alkoholem. Jeżeli ja piję z gwinta, ty nie pijesz z gwinta. I odwrotnie. Powiedziane, załatwione, wyleczone. Czary mary, to wchodzi jako stryga. Śmiało, sąsiady.
Słuchajcie, pełny przepis w opisie. Dobrze, to próbujmy, czyli trzeba wszystko wypić, tak?
No, nie bójcie się. Sam kiedyś to ćwiczyłem.
I to pomaga, tak?
To jest najlepsze lekarstwo. Nic po tym nie będziecie czuć.
Czy jak ja to wypiję, to ja mogę już lecieć na imprezę do centrum bez żadnych obaw?
Możesz wchodzić na imprezę bez żadnych obaw zamiast maseczki.
I można nawet jechać na obiad na nietoperza do Wuhan?
Nietoperza nie polecam, ale mają niezłe węże.
O, trzeba spróbować.
No to sąsiady, pokażcie, co potraficie.
Dobrze, to zdróweczko.
Zdrówko, panie Kurski.
Ja sobie zostawię na deser.
Zdróweczko.
Śmiało, śmiało!
Jest moc.
Żyjesz! No żyjesz! Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, okej. No, jak, żyjemy? Szkoda preparatu na takie. Wolski kafar.
Challenge. <laughs>
Można oczywiście też zewnętrznie.
A co jest bardziej skuteczne?
W tym przypadku i dzisiaj, kochani, nie wiemy, co będzie. Myślę, że i do środka, i na zewnątrz. Wyjara wszystko.
No trzeba się słuchać mistrza, nie?
I na zewnątrz. Jeszcze po ziarenku do oka.
<laughs> Tego nie było w umowie!
Nie, bo to oczy bierze najbardziej ten wirus. Tak, o. Dobrze. Jest fajnie? Ha, fajnie, co?
Chyba przeszło na drugą stronę, pod gałkę.
Pan, proszę bardzo, do nosa jedno.
O!
Do nosa, bo przez nos też wchodzi ten.
Tylko jedno, tak?
Tak. No dobra.
Na wylot przeszedł.
Poszedł. No to teraz spróbujemy głębiej jeszcze, żeby tędy. Jeszcze tędy.
Skoro trzeba.
Bo to podobno trzeba dobrze przeczyścić kichy też.
No to jak? Pobawili się? Pełną gębą? No dawajcie suba, sąsiady, w mordę jeża. Idę dorobić preparatu, bo może zabraknąć. A to jest wtedy nieszczęście, jak zabraknie przedwcześnie. Nie daj Boże. No sąsiady, koniecznie piszcie, jak wam smakował wolski kafar i czy ziarenko pieprzu przeleciało od góry do dołu i po jakim czasie pojawiło się tam, gdzie wszyscy się domyślamy. Na razie.
Ale kochani, przestrzegam, to jest antyinstrukcja. Wódka z pieprzem na koronawirusa nie pomoże. Ten preparat na pewno się nie sprawdzi. Proszę Was, stosujmy się do zaleceń odgórnych. Musimy to przetrwać. Nie wychodźcie bez potrzeby z domu. Opiekujcie się swoimi bliskimi. Dbajcie o siebie. I do zobaczenia.
Jeśli chodzi o imprezy, domówki, spotkania ze znajomymi, też to lubię. <laughs> Ale na ten moment lepiej to ograniczyć ze względu na siebie, na bliskich. Szczołeczki.
I ja również do tych słów się dołączam. Pamiętajcie, że możecie jeszcze zwiększyć swoją ochronę, nie jedząc na mieście. Możecie gotować w domu, co będzie przede wszystkim zdrowsze i pewnie smaczniejsze. A w tym odcinku to by było tyle. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, cześć!